Mili Państwo, dziś uroczyście obchodzimy Międzynarodowy Przedostatni Dzień Roku, a lokalnie jest to także Dzień Serka Wiejskiego. Serki miejskie tego dnia mówią pas. A jutro, 31, proszę nie zapominać, jak Państwo będą wkładać kreacje sylwestrowe. Jutro jest Międzynarodowy Dzień Bez Bielizny. W ślad za tym porada z pisma Kobieta Wielkopolska, dwutygodnik, rok 1937, rubryka Co głosi moda, cytuję. Panujące w materiałach kolory modne są naturalnie i w dziedzinie kapeluszy też. Nowość, którą wiele pań przyjmuje z zadowolnieniem, to zmierzch przesadnej mody piórek, choć wysokie główki ciągle jeszcze przeważają. Tak, i te wysokie damskie główki utrzymują się, zdaje się, do dziś. A jak się już rozdokazywaliśmy w kwestii mody damskiej, to rubryka Porady babuni, cytuję. Zmechaconemu swetrowi przywrócimy pierwotny wygląd, jeżeli potrzemy go w jedną stronę kawałkiem drobnoziarnistego papieru ściernego. Koniec cytatu. Rada bezcenna, ale bardzo proszę ostrożnie, bo ja swój zmechacony sweter potraktowałem papierem ściernym zbyt gorliwie i teraz tego swetra już w ogóle nie ma. Starł się był biedaczek całkiem. I teraz nawet nie wiem, czy nie mam swetra niezmechaconego, czy też nie mam swetra zmechaconego od zagwozdka. Z licznych rocznic dzisiejszego dnia wymieńmy tę bardziej frywolną, bo i czas jest świąteczny i karnawałowy, więc przypominamy, że 30 grudnia 1968 roku po raz pierwszy został nagrany w trakcie koncertu na żywo zespół, który przeszedł do historii pod nazwą Led Zeppelin. Brytyjska grupa została zaproszona do Stanów Zjednoczonych na doczepkę do innego zespołu, który był wówczas grupą topową, a nazywał się Vanilla Fudge. A jakimś tam supportem Brytyjczyków nikt sobie głowy nie zawracał. Do tego stopnia, że na plakacie zamiast nazwy Led Zeppelin pojawiła się nazwa Len Zefflin. No i ten Len Zefflin został po raz pierwszy nagrany na taśmę. Wokalista Robert Plant przedstawił kolegów muzyków, zebrał bardzo skromne brawka, co utrwalił przypadkowo na przenośnym magnetofonie jeden z obecnych na sali studentów i fanów rock'n'rolla. Nagrał też niechcący wspaniałą, rozciągliwą balladę The Dazed and Confused, oszołomiony i zmieszany, która dzisiaj jest klasykiem, a wówczas nie przyciągnęła niczyjej uwagi. A to nie jest żadnym wyjątkiem w trakcie prezentowania dzieł premierowych w żadnym rodzaju sztuki. Dopiero kolejne wykonania przywracają tym prototypom należny im blask. A że w tym roku my słyszymy się po raz ostatni, na rok przyszły życzę, oby nie było gorzej. Wiesław Kot.